Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin i lecimy sobie z kolejnym wymaganiem, czyli rzeczą, którą musisz się nauczyć, bo teoretycznie na maturze tego od Ciebie wymagają. A mianowicie jest to uczeń rozkłada wielomiana czynnikiem metodą wyłączenia wspólnego czynnika przed nawias oraz metodą grupowania wyrazów w przypadku nie trudniejszych niż rozkład takiego wielomianu oraz ewentualnie uczeń rozwiązuje równanie wielomianowe, gdzie właśnie trzeba pogrupować wyrazy podobne albo właśnie metodą wspólnego wyłączania czynnika przed nawias. I teraz uwaga, zrobimy sobie trzy zadania z ostatnich matur, bo szczerze powiedziawszy to pojawia się to ostatnio na trzech maturach bardzo często, czyli na majowej, czerwcowej i bodajże jeszcze była na próbnej we wrześniu, więc bardzo często to się pojawia i w tym momencie pasowałoby faktycznie się skupić na tego typu zadaniu, bo to może być twój pewniak na maturze, a robi się to bardzo prostym schematem. Oto on. Mamy sobie wielomian i ten wielomian jest już praktycznie przygotowany do tego, żeby zobaczyć, co możemy wyłączyć przed nawias z dwóch pierwszych czynników, czyli z x do potęgi trzeciej plus cztery x do kwadratu. No możemy sobie przed nawias wyłączyć x kwadrat. Jeżeli z x do trzeciej wyłączymy x kwadrat, zostanie x, a z czterech x kwadrat jak wyciągniemy x kwadrat, zostanie czwóreczka. Teraz musimy się zastanowić, co można wyciągnąć z minus dziewięć x minus trzydzieści sześć. Tu można po pierwsze minusa wyciągnąć, bo są tutaj minusy, i oprócz tego dziewiątkę, bo dziewięć się dzieli przez dziewięć i trzydzieści sześć też się dzieli przez dziewięć. Dostaniemy minus dziewięć x podzielić przez minus dziewięć to jest x, no bo to jest wyciąganie przed nawias, to jest dzielenie, i minus trzydzieści sześć przez minus dziewięć, minus minusem daje plus, a trzydzieści sześć przez dziewięć to plus cztery. I właśnie o to nam chodzi, żeby tutaj w nawiasach było dokładnie to samo, czyli jest x plus cztery i x plus cztery. Jeżeli nie jest, to najprawdopodobniej albo zrobiliście gdzieś błąd, albo coś jeszcze za mało wyciągnęli. Po co to robimy? Bo jeżeli mamy dokładnie to samo w nawiasach, to teoretycznie teraz te nawiasy można by było wyłączyć przed to całe wyrażenie i w jednym nawiasie po prostu zapamiętaj, wpisujesz to, co było w tych nawiasach, czyli x plus cztery, a w drugim nawiasie x kwadrat minus dziewięć po prostu. I ponieważ to jest równanie, to można powiedzieć, że to w takim razie albo ten pierwszy nawias jest zerem, albo ten drugi nawias jest zerem. I na razie sobie to tak zróbmy. Czyli ponieważ tu jest mnożenie, coś razy coś jest zerem, gdy pierwszy nawias jest zerem i jak odejmiemy sobie czwórkę, to x równa się minus cztery. Pierwsze rozwiązanie gotowe. Albo drugi nawias jest zerem, czyli x kwadrat minus dziewięć równa się zero. Jak dodamy sobie dziewiątkę, żeby przenieść ją na prawą stronę, otrzymamy x kwadrat to jest dziewięć i teraz pozbywamy się kwadratu, czyli sobie pierwiastkujemy, więc wychodzi, że x równa się trzy lub x to jest minus trzy. I mamy rozwiązane nasze równanie i trzy punkty na naszym koncie. Niemniej jednak, gdyby się okazało, że jednak nie dadzą równania, chociaż ostatnio dawali, tylko właśnie każą nam rozłożyć wielomian na czynniki, to w tym momencie robimy w ten sposób, że x plus cztery grzecznie przepisujemy sobie jeszcze. Natomiast x kwadrat minus dziewięć to jest inaczej x kwadrat minus trzy do kwadratu I teraz tak, x plus cztery sobie grzecznie przepiszę. Natomiast x kwadrat minus trzy kwadrat to jest wzór skróconego mnożenia, a kwadrat minus b kwadrat to jest a minus b razy a plus b, więc dostaniemy, że to jest x minus trzy razy x plus trzy i to ma być równe zero. I to jest rozłożony wielomian. Bo jak będzie rozkład wielomianu, to nie będzie tutaj tego równa się zero, tylko będzie tutaj, to się równa w od x, tak? Ale jak mówię, z ostatniej czasy, kiedy to w ogóle wprowadzili na to poziom podstawowy, bo dawniej było to na rozszerzeniu, dają równania, więc rozwiązuje się w ten sposób. Pamiętajcie o tych dwóch odpowiedziach. Ewentualnie, gdyby kazali rozłożyć na czynniki, to to ma być nawias razy nawias razy nawias razy takie x plus coś albo x minus coś. Ok? Dobra. Pierwszy przykład za nami, lecimy do kolejnego. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa, specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy. Porady jak kraść punkty na maturze. Cztery. Strategie zdobywania punktów. Pięć. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. Mamy drugi przykład i tu znowu też już jest wszystko ładnie poukładane, bo pierwszych dwóch czynników z trzy x do trzeciej minus dwa x kwadrat mogę sobie wyciągnąć po prostu x kwadrat przed nawias. Dostajemy trzy x minus dwa z tej prostej przyczyny, że x kwadrat razy trzy x to jest trzy x do trzeciej, a x kwadrat razy minus dwa to jest minus dwa x kwadrat. Teraz dalej. Minus dwanaście x plus osiem, tu sobie wyciągniemy grzecznie minus czwóreczkę. Dostaniemy minus dwanaście x podzielić przez minus cztery to jest trzy x i plus osiem podzielić przez minus cztery to jest minus dwa. Ok. W nawiasach mamy dokładnie to samo i o to nam chodziło, żeby było trzy x minus dwa tu i trzy x minus dwa tu. W takim razie to ląduje do pierwszego nawiasu trzy x minus dwa, natomiast to, co stało przed tymi nawiasami, ląduje do drugiego nawiasu, czyli x kwadrat minus cztery i to ma być równe zero. Ponieważ to jest równanie, to znaczy, że coś razy coś jest równe zerem, albo jak pierwszy coś jest zerem, czyli trzy x minus dwa jest zerem, albo jak drugi coś jest zerem, czyli x kwadrat minus cztery jest zerem. Rozwiążmy sobie czerwone równanie. Przenosimy dwójeczkę, dodaję dwa, czyli dostaję, że trzy x jest równe dwa i teraz dzielimy sobie przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez trzy, a więc x jest równy dwie trzecie. Pierwsze rozwiązanie mamy gotowe. No teraz bierzemy się za pomarańczowe równanie, czyli tak, dodajemy sobie czwórkę, żeby tą minus czwórkę przenieść na prawą stronę. X kwadrat będzie równe cztery i teraz pierwiastkujemy, żeby się pozbyć kwadratu. Pamiętajmy o dwóch odpowiedziach, że x równa się dwa oraz x równa się minus dwa. Z tej prostej przyczyny, że dwa do kwadratu to jest cztery, a minus dwa do kwadratu również jest cztery. Jak widzisz, jest to prosty, fajny, ładny, miły i przyjemny schemacik, którego naprawdę każdy może się nauczyć, zwłaszcza że to jest zadanie za trzy punkty.
Ostatnie zadanie, w którym mamy trzy x do trzeciej minus sześć x kwadrat minus dwadzieścia siedem x plus pięćdziesiąt cztery. I tutaj jest ciekawy przykład, ponieważ zobaczmy sobie, że trójka, szóstka, dwadzieścia siedem oraz pięćdziesiąt cztery to są wszystko liczby podzielne przez trzy. Podzielmy sobie to równanie przez trzy. Czy mamy trzy x do trzeciej przez trzy to jest x do trzeciej, sześć x kwadrat przez trzy to jest dwa x kwadrat, dwadzieścia siedem przez trzy to jest dziewięć i x dopisujemy, a pięćdziesiąt cztery przez trzy to jest osiemnaście. No i teraz dokładnie w ten sam sposób. To, może, to możemy wyciągnąć z dwóch pierwszych? Kwadrat standardowo. Z x do trzeciej wyciągniemy x kwadrat, wyjdzie x, z minus dwóch x wyciągniemy x kwadrat, minus x, minus dwóch x kwadrat wyciągniemy x kwadrat, będzie minus dwa oraz tutaj minus dziewięć x plus osiemnaście, wyciągamy minus dziewięć, będzie x minus dwa, bo minus dziewięć razy x to jest minus dziewięć x, a minus dziewięć razy minus dwa to jest plus osiemnaście. Ok, w nawiasach mamy dokładnie to samo i o to nam chodziło, czyli będziemy mieć w jednym nawiasie x minus dwa, a w drugim nawiasie to, co stało przed, czyli x kwadrat minus dziewięć i to jest równe zero. No i teraz tak, tu jest mnożenie, czyli albo pierwszy nawias jest zerem, x minus dwa równa się zero, przeniesiemy sobie dwójkę plus dwa, czyli wyjdzie, że x równa się dwa i jest ok, to jest pierwsze nasze rozwiązanie. I teraz drugi nawias, x kwadrat minus dziewięć to zero, dodajemy sobie dziewiątkę, czyli x kwadrat to jest dziewięć, a po spierwiastkowaniu znowu dwie odpowiedzi, x równa się trzy lub x równa się minus trzy. Ciach, ciach, ciach. To przenosiłem. I tyle. Jak widzisz, moim zdaniem są to proste trzy punkty, jest na to schemacik. Na tych trzech przykładach przekonałeś, przekonałaś się, że raczej jest to schemat fajny, miły, prosty i przyjemny i naprawdę łatwo dostać te trzy punkty. A jeżeli chcesz jeszcze lepiej przygotować się do Twojej matury z matematyki, to obejrzyj film, który teraz się wyświetla.